Zatrzymałem się w tanim hotelu na obrzeżach miasta. Podróż służbowa, jeden nocleg. Recepcjonista wyglądał, jakby nie spał od dni. Dał mi klucz z ciężkim brelokiem. Pokój numer trzysta trzynaście, nie otwieraj lustra w łazience po północy, rzucił beznamiętnie. Uznałem to za kiepski żart. Może próba lokalnego folkloru. Pokój był zwyczajny, trochę duszny. Zasłony nie chciały się otworzyć, a zegar cyfrowy nie przestawiał się z godziny godzina trzecia trzynaście. Zdziwiłem się, ale wytłumaczyłem sobie, że może po prostu zepsuty. Wieczorem, po prysznicu, zauważyłem coś dziwnego. Lustro w łazience miało zawiasy, jakby można było je otworzyć. Przypomniałem sobie ostrzeżenie. O dwunastej zero trzy rozległo się ciche pukanie. Nie do drzwi wejściowych. Do lustra. Zamarłem. Dźwięk powtórzył się trzy razy, rytmicznie. Stałem jak w transie. Sięgnąłem ręką do ramy. Zawiasy zaskrzypiały. Otworzyłem. Za lustrem ciemność. Pustka. I coś, co wyglądało jak korytarz hotelowy, ale odbity w negatywie. W środku stał ktoś, identyczny jak ja. Ale z pustymi oczami. I uśmiechem, który nie pasował do twarzy. Wyciągnął rękę i powiedział, w końcu się obudziłeś. Odciąłem kontakt, rzuciłem lustro i zamknąłem je, przyciskając ręcznikiem. Rano wybiegłem z pokoju. Recepcjonista był inny, młodszy. Zapytałem o nocnego. Spojrzał na mnie dziwnie. Tu nie ma nocnej zmiany. I pokój numer trzysta trzynaście został zamknięty w dwa tysiące ósmym roku. Po tym, jak znaleźli tam gościa, który mówił, że coś z lustra próbuje go zamienić. Ale przecież. Wyjąkałem. Pan śpi w pokoju numer dwieście jedenaście. Nie, jestem pewien, był brelok, numer. Spojrzałem na dłoń. Nie miałem żadnego klucza.